Siemanko, dzisiaj temat bardzo ważny dla każdego ćwiczącego, a mianowicie porozmawiamy sobie o sprzęcie do regeneracji i rehabilitacji. Teraz krótkie intro i zapraszam do materiału. Ok, zanim jednak przejdziemy do materiału, proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, dzięki temu mam motywację do dzielenia się <clears throat> z Wami treścią, informacjami i swoją wiedzą. Dodatkowo chciałem powiedzieć, że od przyszłego roku na platformie Train Heroic będą dostępne wszystkie cykle, będą powoli udostępniane wszystkie cykle treningowe, które są na stronie stronger athlete kropka p l i będzie można je kupić osobno, bądź będzie można dalej subskrybować stronę stronger athlete kropka p l lub e, subskrypcję przeniosę na Train Heroic. Ok, zatem <clears throat> przejdźmy do e, sprzętów rehabilitacyjnych pomagających e, w regeneracji. Pierwszą podstawową rzeczą, którą każdy trenujący może kupić za dosyć niskie pieniądze, jest wałek bądź różnego rodzaju piłki do automasażu, które są doskonałe, aby pomóc <clears throat> rozluźnić spięte mięśnie, popracować na punktach spustowych bądź w trakcie rozgrzewki poprawić odrobinę mobilność. Ta poprawa mobilności w trakcie rozgrzewki będzie bardzo krótkotrwała, dlatego warto ją zrobić w trakcie rozgrzewki lub między seriami rozgrzewkowymi, tak aby pracować na nowo, za, nowo nabytym zakresie ruchu, który układ nerwowy będzie kodował i będzie się go uczył, będzie uczył się go wykorzystywać. Także to jest pierwszy podstawowy sprzęt. Ja mam różnego rodzaju e, e, wałki. E, to jest Rambler Roller, który już ma dziesięć lat. To jest piłka z Tornfitu. Tak jak mówiłem, Tornfit, jak to oglądacie, dajcie kod zniżkowy, to ludzie będzie, będą więcej kupować. I mamy też piłeczkę lakrosową. E, czym to wszystko się różni między sobą? Otóż w zależności od tego, jaką masz tolerancję na ból, tym mniejsze i twardsze rzeczy będziesz e, używać. E, jeżeli potrzebujesz wejść głęboko w mięsień, to te piłeczki e, lakrosowe są doskonałe. Dodatkowo e, piłka z kolcami może pomóc troszeczkę lepiej rozluźnić <clears throat> punkt spustowy bądź popracować delikatnie nad rozluźnieniem, rozklejeniem powięzi. Kolejną rzeczą, która jest warta zakupienia do pracy na powięzi, jest taka guasza. Ja ją kupiłem na AliExpress za jakieś sześćdziesiąt złotych. Warto poszukać. Świetny sprzęt. To jest sprzęt, o którym już wspominałem tutaj w materiale, co zawsze mam ze sobą na siłownię. To jest sprzęt do pracy na powięzi, przekrwienia miejsc, które są obolałe. To jest doskonały, doskonałe narzędzie w trakcie rehabilitacji po urazie, bądź gdy czujemy, że coś jest nie tak w mięśniu i możemy sobie bardzo ładnie poskrobać. Warto poczytać na ten temat. Tak jak mówię, nie jest to droga impreza. To też może służyć jako praca na punktach spustowych, w zależności od tego, jak głęboko chcemy wejść, bądź co nas boli. To jest mega e, fajna sprawa do polecenia. Kolejnym punktem jest tak zwana taśma Voodoo Floss. To jest oryginalna taśma z jeszcze z już nieistniejącej strony Mobility WOD. Obecnie to się nazywa The Ready State. To jest, e, twórcą tego jest Kelly Starrett. E, z ciekawostek mogę powiedzieć, że e, pierwsze wersje to były stare dętki rowerowe. Do czego to służy? Otóż <clears throat> e, Voodoo Floss służy do tego, żeby maksymalnie oplatać stawy i wypomp- bądź miejsca, które są spuchnięte, i wypompowywać z nich krew i osocze, tak aby zmniejszać opuchliznę i żeby pozwolić um, naszemu organizmowi wpompować tam nowe składniki odżywcze, dzięki czemu poprawić regenerację. To też może wspomagać e, przytrzymanie odpowiednich pozycji, na przykład um, Chris Duffin, gdy robił swoje przysiady, e, trzy przysiady z czterysta pięćdziesiąt kilo na plecach, miał obwiązany, e, obwiązane jedno z ud, bądź nawet oba chyba, e, ponieważ miał jeden e, mięsień z grupy tylnej taśmy naderwany bądź zerwany i potrzebował tego wsparcia. Także to jest mega fajne narzędzie. Można kupić w, na polskich stronach już naprawdę bardzo dużo wersji tego. Serdecznie polecam. E, można pracować nad tym również nad e, zakresem ruchu, e, rozklejaniem powięzi w zależności od tego, gdzie i co nas boli. Ja bardzo często korzystam przy stawach skokowych w moim przypadku. Kolejnym narzędziem, które jest fajne, ale już jest droższe do kupienia, to jest Rock Tape. To są własne bańki chińskie. Ta impreza mnie kosztowała jakieś chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. I o tyle jest to fajne, że przyklejamy bańkę chińską, czyli wpinamy maksymalnie, wyciągamy i możemy pracować nad zwiększeniem zakresu ruchu, nad przekrwieniem tego miejsca, nad e, e, rozklejeniem e, powięzi, w zależności od tego, jakie mamy dolegliwości. E, to jest mega fajne właśnie e, narzędzie do pracy w trakcie pewnych restrykcji ruchowych, które mogą być właśnie spowodowane posklejaną powięzią w niektórych częściach. Em, e, Trener Diaz e, bardzo często używa tego w trakcie rozgrzewki bądź rehabilitacji e, do biegania. E, <clears throat> Mega fajna sprawa, polecam. E, Łatwo to znaleźć w internecie, także warto zakupić. I najdroższy ze sprzętów, który fajnie mieć, ale nie wszystkich na to stać, wiadomo, to elektrostymulator. E, Ja mam elektrostymulator Globus Triathlon. E, Dlaczego akurat ten, a nie um, Compex czy PowerDot? E, Ten kupiłem, ponieważ on ma możliwość e, kilku rodzajów prądów elektrycznych. Oprócz T E N S ma również jonoforezę. Jeżeli mamy odpowiednie, jeżeli mamy odpowiednie elektrody, które można sobie dokupować e, w dowolny sposób. O, tutaj mamy cztery wyjścia, w sumie możemy mieć osiem elektrod podpiętych, <coughs> przepraszam, podpiętych do ciała. E, e, Pozwala na bardzo fajną pracę po treningu, wspomaganie regeneracji, przepompowywanie krwi, pozwala na świetną pracę rehabilitacyjną właśnie z jonoforezą. Ja gdy miałem naderwany przyczep e, Achillesa, korzystałem z tego. Bardzo sobie chwalę. E, to jest super narzędzie, ma moż-, ma chyba dwieście pięćdziesiąt sześć programów, w zależności od tego, co chcemy rehabilitować. Możemy też pracować siłowo, możemy pracować wytrzymałościowo. Jak sama nazwa wskazuje, e, triatlon, czyli pod, e, to jest głównie stworzone pod triatlon, ale jest mega fajnym narzędziem. E, obecnie, e, w bardzo fajnych cenach te, ten model kosztował tysiąc pięćset złotych i on nie schodzi z ceny. E, obecnie bardzo fajnie można wyhaczyć, e, PowerDota. PowerDot, e, to, e, elektrostymulator, e, na Bluetooth, który przykleja się do, e, ciała i mm, jednostką sterującą jest telefon. Wchodzi się w aplikację i można pracować. Ja lubię ten przyrząd ze względu na to też, że mogę sobie programować ilość herców, e, i spięcie, które mega fajnie pracuje, mega fajnie pomaga w rozluźnieniu bardzo spiętych mięśni, które układ nerwowy ciągle trzyma napięte. To jest mega fajne. I serdecznie polecam korzystanie z takich sprzętów, jeżeli oczywiście Cię stać. E, pierwszą początkową, e, pierwszą początkową, e, e, grupą e, do rehabilitacji jest, jak, tak jak mówiłem, wałek, piłki różnego rodzaju, ale też warto się zapoznać z umiejętnością wykorzystywania gum e, treningowych, aby móc zwiększyć, e, móc zwiększyć zakres ruchu, bądź poprawić mobilność, bądź poprawić przepływ krwi i rozkleić e, powięź. Także to jest ostatni ze sprzętów. Jak, e, on działa na kablach. E, jak możecie zobaczyć, mam masę elektrod tutaj. Jeżeli chodzi o sprzęty regeneracyjne, rehabilitacyjne, jakie ja osobiście polecam, to to by było wszystko. Resztę rzeczy warto zaglądać do swojego fizjoterapeuty, mieć jednego fizjoterapeutę, z którym się stale współpracuje, z którym się konsultuje różne rzeczy, bo taka współpraca później procentuje, ten fizjoterapeuta ma wiedzę na temat tego, jak uprawiamy sport, co uprawiamy, jakie może mieliśmy kontuzje w historii i tak dalej, i tak dalej. Także ja serdecznie polecam e, taką współpracę i to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Ale oczywiście z chęcią poczytam, jakich Ty sprzętów używasz w komentarzach. Także dzięki wielkie i do zobaczyska w następnym materiale.